Jesteśmy w sali prób. Właśnie nagrywamy nasz pierwszy kawałek relaksacyjny, wspólny z Alkiem. Oto nasz Alek
Tak, to ja.
<laughs> i nasz sprzęt do muzyki relaksacyjnej. Za chwilę zaczniemy, więc wyłączymy kamerę, a za to pojawią się dźwięki. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jesteśmy w sali prób, ale niestety tu jest za głośno. Dlatego musieliśmy się schować tutaj. <laughs>
Nasze miejsce pracy.
Dokładnie. Kanciapa wielkości dwa na dwa. Czy to jeszcze za dużo powiedziane?
No, dwa na dwa to maks.
I w takich warunkach człowiek musi pracować. Zostawiamy Alka w spokoju, niech kontynuuje.